Witam z tej strony Seiryo i dzisiaj nagramy prezentację Barda, którym gra mój kolega.
Siemanko, jestem Gatoo i gram bardem. Mam dwudziesty siódmy poziom, na dwudziestym ósmym mam kolejnego stygmata. No i tak. Bard jest to jedyna klasa artysty, podklasa artysty, która walczy mm, harfą. Niekoniecznie zawsze taką samą. No ale nie mam innej, żeby pokazać. No, yy, więc tak. Skille barda na, do dwudziestego siódmego poziomu to jest dźwięk podmuchu wiatru. O, włączył się teleporter, żeby było widać. To nie ten teleporter, rozumiem. Ach. W ogóle to mam misję ratunek jeńców i za każdym razem jak chcę się dostać tam, gdzie mam się dostać, to ginę. No co jest? O, dobra, weszło. Tak, podczas teleportacji popatrzymy na drzewo. No okej, jako że tu już jesteśmy, zaraz zejdę na dół i zacznę bić mobki z moich skilli. Kurde, prawie bym zginął.
No, mm, więc tak. Pierwszy skill barda nazywa się Dźwięk podmuchu wiatru. Wygląda on w ten sposób. No i... No i ogólnie to jest najsłabszy oprócz zwykłego ataku skill. O, mm, drugi skill to wariacja walki, która jest... Mm, jak to nazwać? Takim ładującym się skillem, o, można powiedzieć. O, poziomowym. Wygląda w ten sposób. Poziom pierwszy, poziom drugi, poziom trzeci i żeby y, rzucić, trzeba jeszcze raz kliknąć. Przynajmniej w moim wypadku. O, kolejny skill to mm, harmonia chłodu. Kurde. Yy, tak, harmonia chłodu jest to łańcuchowy skill. Najpierw jest harmonia chłodu, nie, później harmonia yy, ognia, a później harmonia ziemi. Mm, tak. Kolejny skill atakujący, harmonia duszy, też jest łańcuchowym. Ja mam póki co mm, podwójny łańcuch, nie mam trzeciego. Najpierw harmonia duszy, później harmonia śmierci. No. I... I tak. E, kolejny skill atakujący. E, e, wrażenia od ziemi. W dodatku na dwanaście sekund. Gdzie, gdzie jest jakiś? O, żuczek. No. Wygląda w taki sposób, yy, znaczy słychać go w taki sposób jakby fałsz. Tak, słychać go w sposób fałszujący. Mm, tak, teraz y, skille bardziej na na mobki, które dają im zbyt wiele obrażeń. Yy, najdłuższy, który mam, to taniec Gauklera, który na piętnaście sekund w odległości do dwudziestu pięciu metrów mm, jakby usypia wrogów. Wygląda to w ten sposób, że, że zaraz zobaczycie.
No, więc. Yy, taniec Gauklera. Zmienia przeciwnika w tańczącego pingwina z muzyczką. Muzyczka jest bardzo ciekawa. Pingwin też. Kolejny skill. Marsz kuglarza, który też zmienia przeciwnika w pingwina. Ach, tak. Więc może zanim nam się naładuje, to pokażę skilla Głośny Huk. Głośny Huk jest to skill, który zadaje obrażenia przeciwnikowi i zwalnia go na osiem sekund. Tak, zwalnia go na osiem sekund. Wygląda w ten sposób mniej więcej, że tak coś jest pokazane. Jak widać, znacznie wolniejszy jest. Mm, więc tak, możemy pokazać marsz kuglarza. Kolejny tańczący pingwin. No, inny układ taneczny. Yy, I ogólnie to tyle. Trwa, yy, trwa pięć sekund. Działa na wszystkich przeciwników w okręgu pięciu metrów. No i, i chyba nic więcej nie daje. Tak, maksymalnie sześć przeciwników sypia. Kolejny skill fajny to jest bariera. Sprawia, zostaje opętany przez dźwięk, pojawiają się roślinki i jest opętany. Czy znaczy mm, zatrzymany. No. Te skille, które teraz będę prezentował, to one są do leczenia i do, do leczenia i do regeneracji. Tak. Ten skill ziołolecznictwo jeden wymaga małego prochu od Della, żeby zregenerować trzysta czterdzieści trzy punktów. Ja już go nie używam, ponieważ mam ziołolecznictwo dwa, które potrzebuje normalnego proszku od Delli. Przywraca czterysta dwadzieścia P Z. Wygląda tak. Tego skilla ma każda rasa. Tak samo jak i uzdrawianie opatrunkiem, więc nie muszę prezentować. I teraz przechodzimy do łagodne echo. Przywraca każdemu wybranemu celowi do dwudziestu pięciu metrów czterysta osiemdziesiąt cztery P Z. Jest umiejętnością łańcuchową i mam do tego też drugą umiejętność.
Druga umiejętność to delikatne echo dwa. Nam czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć P Z. No, oczywiście mm, melodia zadumy to jest yy, yy, skill do many, oczywiście, który regeneruje mi siedemset trzydzieści punktów i przez trzydzieści sekund no, wygląda w ten sposób. I echo elegancji też umiejętność łańcuchowa, przywraca mi manę, oczywiście i nie many. No tak, przywraca mi trzysta osiemdziesiąt sześć, ale zabiera sto. Mogę to użyć na kimkolwiek, znaczy na mm, którejkolwiek, którymkolwiek graczu do dwudziestu pięciu metrów. Tak, pierwszy raz wygląda w ten sposób. A łańcuch echo klarowności przywraca trzysta czternaście yy, many. No tak, yy, warto grać również dlatego, znaczy dlatego, że ma skille odległości oraz potrafi też y, ogłuszyć, uśpić przeciw i uśpić przeciwnika w, w sposób taneczny. Kurde, yy, tak. Ma też skille ten. Oczywiście warto również grać, dlatego że ma skille leczące, które bardzo y, ułatwiają, y, posiada więcej many niż życia. Y, no, y, podobno często biorą barda na instancję, ale y, nigdy jakoś mnie specjalnie nikt nie zaklaszał. Tak, y, jeszcze trzy skille, które posiada tylko Bard, to jest melodia oczyszczenia, która usuwa y, wyjątkowe złe stany fizyczne, czyli na przykład otrucie, y, podpalenie, mniej więcej takie. Jest to tylko i wyłącznie na siebie. Ym, skill Melodia Życia y, podwiększa nam życie na sześćdziesiąt minut o dziesięć procent. Też bardzo przydatna umiejętność. I melodia tarczy na pięć minut tworzy tarczę, która absorbuje połowę to Abs- o, absor- absorbuje połowę obrażeń fizycznych i magicznych. Ym, i, i działa tak długo, póki nie wchłonie tysiąc osiemdziesiąt punktów.
No więc to było na tyle z prezentacji Barda. Tu akurat mój kolega pomógł, dzięki.
Spoczko.
No więc następną, jaką nagram, to będzie albo Templariusz, albo Gladiator, ale myślę, że poproszę kumpla, to mi pomoże ocenić Zaklinacza. No i to by było na tyle z tego poradnika. Dzięki, że oglądacie, tam skomentujcie, subskrybujcie. No i ja się już z wami żegnam. Do widzenia.